Gościmy dzisiaj w audycji Propolskie Frantic Phila, The Sixpounder. Cześć, witam.
Siemano.
Powód dzisiejszej rozmowy jest oczywisty, bo wreszcie po ponad dwóch latach mamy coś nowego od The Sixpounder. Na początku sierpnia pojawił się singiel i klip, no zresztą bardzo fajny i, i z fajnymi gośćmi. Takie mocne uderzenie na początek czegoś chyba nowego.
No tak, płyta, płyta nadchodzi już wielkimi krokami i ten singiel w sumie jest takim e, zwiastunem czegoś e, zupełnie szybszego, mocniejszego i, i moim zdaniem coś lepszego od naszego debiutu, który e, wydaje mi się, że odniósł całkiem przyjemny, fajny sukces. E, więc e, jestem bardzo dobrej myśli, że drugi album będzie e, godnym następcą tego pierwszego. Zresztą poświęciliśmy mu bardzo, bardzo dużo pracy, więc e, ja no, jestem, jestem pewien, że zadowoli najbardziej wybrednych fanów ciężkiego, ciężkiego grania.
Tak mówicie, że nie boicie się zmian, że nie będziecie stać w miejscu. Muzyka będzie troszkę inna niż na Going to Hell Permission Granted. Na czym mają polegać te zmiany? Troszkę, kilka słów bliższych na temat albumu.
Oj, to jest, to jest trudne pytanie, bo tak jak na pierwszym albumie mieliśmy e, praktycznie każdy utwór był z innej bajki i każdy utwór się od, od, od poprzedniego odróżniał całkiem wyraźnie. I właściwie można powiedzieć, że druga płyta kontynuuje ten trend, że każdy, każdy utwór jest totalnie inny od poprzedniego i e, jeśli chodzi o zmianę w stosunku do pierwszej płyty, to przede wszystkim to są to bardzo dojrzałe e, kompozycje i Paul zrobił bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o kompozycję i, i aranżację tych numerów. E, od siebie mogę dodać, że, że wokalnie e, też jest dużo, dużo, duża poprawa i wydaje mi się, że w sferze tekstowej e, jest, jest e, słychać po prostu, że przez ostatnie dwa lata wyraźnie dojrzałem, także naprawdę płyta jest po, po prostu dojrzalsza.
Super, no już Hourglass jest dwóch wspaniałych gości. Czy, czy będą jeszcze jacyś inni goście?
Na albumie jest jeszcze jeden bardzo ciekawy i utalentowany gość, ale jeszcze nie mogę go zdradzić.
Aha.
Ale tak, jest jeszcze jeden gość, z którym bardzo fajnie się współpracowało i, i tak jak z Peterem i z Bogiem, to, to ogromny zaszczyt i jesteśmy bardzo wdzięczni tym wszystkim ludziom, którzy zechcieli poświęcić czas i, i, i swój talent, żeby się po prostu dorzucić do naszego albumu, bo to jest dla nas naprawdę wielka sprawa, że w tak krótkim odstępie czasu udało nam się zrobić na tyle duży krok, że tak zacne osoby po prostu chciały nam pomóc. Także wielkie dzięki dla nich wszystkich i no mówię, no, jak tylko płyta się pojawi, to mam nadzieję, że ostatni gość również spowoduje, że ludzie się szerzej uśmiechną.
Tak sądzę, pewnie mnie poprawisz, jeśli, jeśli się mylę, to, że Piotr, Peter Vader zaśpiewał u was na płycie, to jest chyba pokłosie tej trasy, którą w tamtym roku odbyliście, tak? Czy, czy, czy to po prostu inną drogą poszło?
Na pewno, na pewno się zżyliśmy podczas, podczas Blitzkriegu, bo e, jednak to było, to było niesamowite przeżycie i naprawdę nie zrozumie tego nikt, kto tego nie, kto po prostu nikt tego nie doświadczy, ale bycie dwa, dwa tygodnie w trasie z Vaderem to jest, e, to jest po prostu coś, czego już się, czego już się nie robi i na, na pewno da się, da się radę z nim żyć, a Peter sam sobie jest postacią tak strasznie charyzmatyczną i tak barwną i ciekawą, że sama po prostu jego obecność wśród jakiejś grupy ludzi powodowała, że wzrastały i podnosiły się morale, także naprawdę dla nas to jest wielki zaszczyt, że on chciał nam pomóc i na, na pewno e, dzięki naszej wspólnej trasie udało się go poniekąd namówić. Z drugiej strony wiem, że utwór mu się bardzo podobał, także też nie, nie musieliśmy go strasznie długo namawiać. <laughs> Także jeszcze raz bardzo wielkie dzięki dla Petera za, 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 całą, za całą pomoc.
Wiem, że płyta, w zasadzie materiał jest, był nagrany już troszkę wcześniej, i, bo kontaktowaliśmy się, zdradzę, wcześniej. Nie wiem, czy chcesz powiedzieć, dlaczego tak, tak długo zwlekaliście? Znaczy nadal zwlekacie, bo piątego października dopiero będzie.
Tak, no premiera płyty będzie piątego października u nas w Wrocławiu w klubie Liverpool. E, I szykujemy naprawdę sporą imprezę e, i duże, duże wydarzenie. Już dwóch lat to jest wystarczający okres na to, żeby dopieścić każdy utwór i e, nawet teraz, kiedy słuchamy po prostu poprzednich, e, że powiem, wersji naszych, naszych utworów, które obecnie się znajdują na płycie, e, słychać duży progres i, i wydaje mi się, że e, my idziemy tą ścieżką, że warto poczekać, wstrzymać się trochę i dopieścić każdy szczegół właśnie po to, żeby udostępnić komuś kompletnie gotowy materiał, najbardziej doskonały produkt, na jaki nas obecnie stać i w momencie, kiedy go wypuścimy, pracować, zacząć pracować nad, nad kolejnym materiałem i promować ten obecny. Także wydaje mi się, że to jest, to jest odpowiednia droga. Mam nadzieję, że, że będziemy po prostu mogli nią iść jak, jak najdalej. Oczywiście mogę zdradzić już dzisiaj, że, że numery na, na trzecią płytę <laughs> już są, już są, jak to się mówi, w drodze i będą jeszcze bardziej odmienne od tych, które znajdują się na drugiej.
A? Aha. Jesteście zespołem, który bardzo lubi koncertować i sporo koncertujecie.
Jeszcze przed wydaniem płyty planujecie, planujecie jakieś yy, imprezy zagrać? Teraz lato, lato jest, no sporo się gra festiwali, zresztą już właśnie zagraliście.
Jeśli chodzi o nasze, nasze plany przedpremierowe, to, to mamy jeden koncert dwudziestego pierwszego września w Człuchowie, to jest na północy Polski. Zostaliśmy zaproszeni, także tam też ma być bardzo fajna impreza i będziemy tam grali utwory z nowej płyty. Taki mały przedsmak tego, co będzie się działo we Wrocławiu, a normalne koncerty planujemy już na standardowo na jesień, gdzie będziemy promowali naszą, naszą płytę i będziemy też puszczali nowe teledyski, których, w trakcie których obecnie e, nagrywania jesteśmy, bo to jest też powód, dla którego nie koncertujemy obecnie, ponieważ przygotowujemy się na e, ciekawą medialną ofensywę na, na jesień.
No właśnie, bo już coś widziałem właśnie e, na portalu społecznościowym bardzo popularnym, czyli na fejsie. E, już jakąś zapowiedź rzeczywiście ma to być tornado, tak? W najbliższym czasie.
Generalnie chcemy, chcemy przebić pierwszą płytę pod każdym kątem, jaki jest możliwy, czyli jeśli na przykład pierwszym albumie mieliśmy trzy wideoklipy, my chcemy zrobić co najmniej dwa razy tyle na, na, na drugiej płycie, a jeśli się uda, to do każdego numeru zrobić co najmniej po jednym wideoklipie.
A. Mhm.
Nie chcemy się absolutnie ograniczyć. Wiemy, że to jest bardzo fajne medium do komunikacji z fanami i widzimy wyraźny odzew w momencie, kiedy jest premiera jakiegoś singla razem z wideoklipem, bo ja też nie ukrywam, że słucham nowej muzyki, odkrywam muzykę czy na Vimeo, czy na YouTubie, także wydaje mi się, że to jest, to jest dzisiejsza droga, żeby, żeby dojść do jak najszerszej, do jak najszerszej grupy ludzi. A że też sprawia nam to bardzo dużo frajdy i dużo przyjemności przy kręceniu i, i, i późniejszym właśnie dzieleniu się z ludźmi, także wydaje mi się, że to jest to, co będzie takim, a, nawet powiedzieć, taką trampoliną dla nas, jeśli chodzi o tę drugą płytę.
Tak, zgadza się. Potwierdzam, że rzeczywiście i wśród naszych słuchaczy tak to wygląda, że bardzo często y, słuchają sobie muzyki, wyszukują muzykę, nową muzykę na e, czy to YouTube, czy Vimeo właśnie. Y, a myślę, że to później ich zachęca, żeby płytę kupić albo pójść na koncert. To jest, to jest myślę, bardzo dobra droga. Tak, y, czyli mm, po piątego października y, mówiłeś, że pogracie koncerty, ale to już y, są jakieś poczynione y, ku temu y, przygotowania, czy, czy zabukowane terminy, czy to będzie dłuższa trasa, czy, czy, czy weekendowa?
Jeśli chodzi o nasze granie, planujemy grać weekendowo, e, z tego względu, że jednak e, wciąż jest tam dużo innych zajęć.
Mhm.
E, a poza tym e, wydaje mi się, że jedynym zespołem, który dałby radę w dzisiejszych czasach grać koncerty dzień w dzień po dniu, jest wciąż Vader.
Tak.
Także jeśli chodzi o nas, to będą to koncerty weekendowe, a wszystkie daty, terminy są na bieżąco ustalane, także będziemy dodawali terminy na naszej stronie internetowej i na Facebooku każdego dnia.
Mhm. A chcielibyście tą płytą zaistnieć na zachodzie? Nie, no to jest głupie pytanie, ale, ale, ale pewnie ja sądzę, że macie taki cel.
Ja może powiem tak, tym albumem naprawdę udowodniliśmy samym sobie, że potrafimy zrobić coś więcej, coś lepiej, coś dokładniej, e, dużo bardziej rozbudowanego niż, niż za pierwszym podejściem i naprawdę nie boję się tego powiedzieć, nie wstydzimy się tego materiału pod żadnym pozorem i e, ktoś może mnie na to wytknąć palcem, ale uważam, że to jest jeden z najlepszych towarów eksportowych, jaki e, obecnie możemy e, zaprezentować, więc jak najbardziej będziemy starali się uderzyć na zachód e, poprzez tam różne dostępne nam źródła i kanały e, i cały czas będziemy to starali się promować po prostu jak najdalej od, od, od Polski. E, uważam po prostu, że warto, naprawdę warto, więc e, jak najbardziej, jak najbardziej zachód to jest ten kierunek. I wschód też.
I wschód też, nie tylko zachód, tak. Ja myślę, że, że po, po pierwszej płycie, która już też, no to ja uważam, że to był jeden z lepszych albumów ciężkiego grania po dwa tysiące dziesiątym roku, także yy, myślę, że no, narobiłeś tutaj nam wszystkim chrapki na nowy materiał.
Bardzo miło.
Będziemy czekać. Ja ze swojej strony yy, zapraszam do Łodzi, bo jeżeli zagracie w Łodzi, to na pewno, na pewno się zobaczymy na koncercie.
Fantastycznie, tak zrobimy.
Yy, <laughs> trzymam się za słowo. Yy, pozdrawiam, trzymamy kciuki, no i czekamy. No i posłuchamy sobie zaraz tego singla z początku sierpnia do Hourglass. Yy, pozdrawiam.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Cześć.
Cześć, pa.